Takie znaleziska kryją się w beskidzkich lasach. Aby było ich jak najmniej, powstają inicjatywy jak działająca na Żywiecczyźnie Fundacja Czyste Beskidy, która po raz kolejny na Hali Lipowskiej zorganizowała Czyste Beskidy Festiwal.
Mamy Czyste Beskidy Festiwal. Tak, Zosia, zgadzasz się?
Stowarzyszenie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zaprasza na animację dla dzieciaków, na wspólne tańce, hulańce, zabawę.
Mamy Czyste Beskidy Festiwal, czyli drugi dzień tegorocznego wydarzenia.
To jest żółta ekipa, którą wcześniej nie opatrzcie na tę zieloną, bo się po prostu na kolorach nie znam.
Jesteśmy właśnie na Hali Lipowskiej, gdzie wszyscy chętni wolontariusze, wszyscy chętni uczestnicy tego festiwalu właśnie tutaj uczestniczą sobie w warsztatach ekologicznych.
Żółta ekipa Szymona Hołownia, Szymona Hołowni zaprasza na wspólną animację, zabawę.
E, wspólnie tutaj się spotykają po to, by już o godzinie piętnastej ruszyć wyposażeni w worki i rękawiczki na szlaki i by je przede wszystkim posprzątać, ale też właśnie by się tutaj troszkę poedukować pod kątem ekologicznym.
Podobno głównie dzieci, no ale dorośli też również może znajdą coś dla siebie. Nie, wygania, nie wyganiacie dorosłych. Nie wyganiacie dorosłych. No i bardzo dobrze, bo to idą w tym kierunku. Co się wydarzyło w tych górach?
Co?
Co się wydarzyło z tymi śmieciami?
No dużo śmieci, no, to nic więcej. No ktoś sobie, no ktoś sobie śmietnik tam zrobił.
No to tak się nie powinno dziać.
No prosto tam na przestrzał.
Ale wiesz kto?
Nie no.
Zapraszamy, jak ktoś ma chwilę czasu i chciałby się wybrać z panem, ze Zbyszkiem, to chodźcie, podejdźcie.
Zbyszkiem.
Krótki spacer, a dobra robota może być szybko wykonana. Działajmy lokalnie, myślmy globalnie.
No to już jest kolejny rok, który, w którym uczestniczymy po prostu.
Problemy są klimatyczne, najlepiej zaczynać w skali mikro, w skali
No miła forma, żeby się po prostu zrelaksować, o tak. Na przestrzał. Tam jest pełno, pełno szkła, pełno puszek. Takich tych po olejach i tak dalej, a tu jest kolejna i głębiej.
Przy festiwalowych namiotach pod schroniskiem na Hali Lipowskiej pojawiali się indywidualni turyści, całe rodziny i grupy ze szkół z powiatu żywieckiego.
prawdziwe.
Tak, jesteśmy grupą ze szkoły, ze szkoły podstawowej z Ciśca dokładnie.
Róbmy więc tak, aby było coraz lepiej, coraz przyjemniej i aby kolejne pokolenia mogły śmiało wędrować po czystych szlakach.
Mam dzieciaki, także fajna zabawa przy okazji. Można coś pomóc środowisku.
E, są to szkoły podstawowe oraz gimnazjum i liceum z Żabnicy, z Milówki. E,
Mnie bardzo ciekawi, jak się kręci sól.
młodzież, tak, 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 szkolna.
Podejdę, zaraz zobaczymy.
Tak zainteresowana i w niedzielę, pomimo tego, że mogliby siedzieć w domu, grać na komputerach, wybrali się w góry, sprawnie przeszli szlak i
Warto? Są panie uśmiechnięte? Zapraszają panie panów czy panie również? Wszystkich, bez wyjątku.
teraz będziemy schodzić i sprzątać.
No, no to za...
Wszystko puszki, Butelki.
Ja cię, to jest już normalnie zakopane w ziemię.
Daleko nie trzeba chodzić.
No nie, z jednej strony super.
Dlaczego warto? No dlatego warto, że fajnie się chodzi po górach, jak są e, czyste, e, lepiej też można tą odczuć tą naturę, a poza tym no niestety e, nie każdy człowiek sprząta po sobie, znaczy inaczej nie sprząta, tylko zostawia śmieci, co e, niestety, no ale potem inni muszą to robić.
Jasna sprawa, jest z nami oczywiście Śląski Ogród Botaniczny, a ze mną
Popieram <laughs> Czyste Beskidy.
miastach, pewnie w gminach wiejskich również, gdzie śmieciach po, śmieci po rowach, po ulicach jest naprawdę, naprawdę mnóstwo, jest co robić.
Popieram y, chodzenie po górach, popieram y, to, żeby było czysto, ładnie na szlaku i żeby się fajnie chodziło.
Powiedz mi, jak się biega w Kierpcach?
Wszystkie inicjatywy tutaj e, górskie trzeba moim zdaniem wspierać. To jest po prostu e, miło jednak biegać po, po czystych szlakach, niż jak się widzi te wszystkie chusteczki, puszki i innego typu rzeczy, więc e, warto, warto wspomagać takie akcje.
Dobrze, wyglądałeś naprawdę wyjątkowo. Powiedz mi, jak reagują kobiety, fanki na taki strój u niezbyt atrakcyjnego mężczyzny? Czy to powoduje jakiś wzrost zainteresowania? Dobrze, jesteś zadowolony z reakcji kobiet?
Później w miłym, w miłym jednak w, tylko wśród przyrody biec bez, bez żadnych dodatków.
Cieszysz się, jesteś, widzę tutaj uśmiechnięty.
Festiwal rozpoczął się dzień wcześniej, dziewiętnastego września. Jednym z wydarzeń był koncert Górala właśnie na hali Lipowskiej.
Tak, staramy się dbać o klimat w dwóch znaczeniach.
To jak najbardziej. I będą również uczyć segregowania śmieci.
Ekologia, klimat jako klimat, ale także klimat wydarzenia, by sprzyjał różnym grupom uczestników.
No warto tego uczyć od najmłodszych lat, aby dzieciaki już będąc troszkę bardziej samodzielne, wiedziały, jak to robić, dlaczego warto to robić, robiły.
Wczoraj był koncert Górala w bardzo przyjemnej atmosferze, w bardzo przyjemnym miejscu, w środku lasu obok bacówki na hali Lipowskiej.
Stowarzyszenie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Zapraszam. Uśmiechnięte panie.
Prawie do rana niektórzy siedzieli przy ognisku.
A w niedzielę przy muzyce góralskiej zebrało się ponad pięciuset miłośników czystych gór. Uczestniczyli w warsztatach, konkursach i sprzątali okolice schroniska, by na końcu ruszyć szlakami w dół, a tam posprzątać śmieci pozostawione w lasach i na polanach.
Trendy powoduje się, powoduje się, staje się naprawdę popularna. Ludzie chcą zbierać śmieci, organizują.
Dzień dobry, my jesteśmy ze Śląskiego Ogrodu Botanicznego i dzisiaj przygotowałyśmy warsztat ziołowy.
Przyszła również Ada, która przyleciała na skrzypcach. Ja tu podzielę się nowością, bo wczoraj nabyłem wiedzę, że altówka i skrzypce to nie jest to samo.
Mamy ziołogrę, e, taką terenową, gdzie uczestnicy muszą troszeczkę poszukać ukrytych tablic i tam są różne informacje, ciekawostki o ziołach.
Poznałem różnicę altówki między altówką a skrzypcami. Jeśli ktoś z Was nie wie, zapraszam do mnie, chętnie zaedukuję, jaka, jaka jest tego różnica.
I też można z nami zrobić taką swoją indywidualną sól ziołową.
A oczywiście dużo większą specjalistką będzie Ada, która wyjaśni, a jednocześnie być może coś nam tutaj zagra, ale
Mamy taką sól gruboziarnistą, którą trzeba będzie utrzeć w moździerzu i do tego można dodać sobie różne zioła, kto co lubi.
Rozdzielmy to, bo oni potrafią tak.
W ramach Czystych Beskidów szyjemy takie oto woreczki na warzywa, na owoce, żeby nie zabierać ze sklepów jednorazowych woreczków foliowych, tylko mieć takie wielorazowe z recyklingu, z zużytych firanek, które już nie zdobią naszych okien.
Zaprasza na wspólny rodzinny spacer dla młodzieży około godzinki. Będą dzieciaki spacerowały w okolicy, po okolicznych szlakach, tropiły zwierzynę, naucząc się trochę o przyrodzie, faunie, florze beskidzkiej.
Tutaj ma, można sobie takie woreczki własnoręcznie przygotować.
No ale wnosisz go sam, czy potrzebujesz ludzi do wnoszenia?
Tu od dołu sobie szyjemy. Teraz możemy różnym węzełkiem sobie szyć. No i druga strona. Hop.
No i mam nadzieję, że rola w Fundacji Bolec
Co to za but? Co to za but? Gdzie takie buty można dostać?
pomiędzy naszym stanowiskiem rejestracyjnym a stolikiem znajduje się duże drzewo.
Ale jest tyle śmieci, że nie jesteśmy w stanie zebrać tego. Mhm. W wysypisku śmieci ktoś sobie zrobił takie kilkadziesiąt nawet, kilkanaście lat chyba.
No i tam o godzinie dwunastej zero zero będziemy wspólnie śpiewać. Są przygotowane śpiewy.
Rogami do lasa, nie chce się uciec ta góralsko hasa. Nie chce się uciec ta góralsko hasa.
Bo na dwudziestu metrach kwadratowych jest już pół worka i, i kajfus.
A ino jeść, ino jeść, będziemy się dobrze mieć, będziemy się jeść i pić, będziemy się weselić.